Cześć, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Z tej strony Kaśka. I dzisiaj bardzo szybki filmik z jedną kartką. Chciałabym Wam pokazać kartkę, jaką zrobiłam dla naszej pani wychowawczyni, no właściwie pani wychowawczyni mojego syna, na zakończenie trzeciej klasy. Powiem Wam szczerze, że miałam nie robić już kartki na zakończenie roku szkolnego, bo myślałam, że nie zdążę, to raz, dwa, nie przychodził mi żaden pomysł do głowy. Taki, z czego mogłabym tą kartkę zrobić, ewentualnie miałam w sumie tylko dać bombonierkę i, i tyle. No ale wiecie, robię kartki prawie że niemalże zawodowo, ponieważ też oczywiście na zamówienia. No i tak głupio by mi było jednak nie dać tej kartki wychowawczyni, bo jednak co roku robiłam kartki dla wszystkich nauczycieli. No i jednak e, zrobiłam kartkę. A zrobiłam ją też ze względu na to, że kilka dni temu rozmawiałam właśnie z Eni. E, rozmawiałyśmy sobie na Messengerze i mm, tak właśnie pisałam do niej, że nie wiem, czy zrobię, nie wiem, czy zdążę i tak dalej. I ona po prostu wysłała mi kilka zdjęć e, swoich prac, takich szkolnych, właśnie na zakończenie roku szkolnego. E, I w sumie to dała mi wiele też pomysłów e, na, na zrobienie takiej kartki. I też właśnie przypomniałam sobie, że mam jeden zestaw fajnych stempli, z których właśnie taką kartkę mogę zrobić. I szybciutko zdecydowałam, że właśnie ten zestaw użyję. I zrobiłam tą kartkę wczoraj wieczorem. W sumie już jutro jest zakończenie roku szkolnego, więc jeszcze zdążyłam i szybciutko jeszcze dzisiaj właśnie chciałam nagrać dla Was film. Myślę, że on się jeszcze wsta- wstawię go jeszcze właśnie dzisiaj. Może jeszcze ktoś, jeżeli nie ma kartki, to y, może będzie to jeszcze inspiracja na dziś wieczór. Y, można się jeszcze wziąć do roboty i jeszcze zdążyć zrobić właśnie dla nauczyciela. Ja Wam pokażę najpierw moją kartkę, a później y, produkty, które do niej użyłam. Y, kartka wygląda tak. Nie wiem, czy mam brudny ekran. Y, tak wygląda kartka. Jak widzicie, jest taka dosyć radosna, wydaje mi się, wyszła. Jestem z niej bardzo zadowolona i w sumie pierwszy raz na zakończenie roku robię, zrobiłam taką kartkę, taką szkolną, typowo z takimi elementami szkolnymi, bo ja zawsze robiłam taką, takie kartki, wiecie, z kwiatami, z... Raczej robiłam takie kartki z kwiatami. W zeszłym roku robiłam takie bardziej już pod wakacje, bo też nie chciałam używać takich elementów szkolnych. Zresztą właśnie zapomniałam sobie, że mam ten zestaw stempli i też jakby nie wpadłam na to, żeby użyć go, no bo zapomniałam, że go mam. No ale w tym roku właśnie zainspirowana w sumie tymi kartkami, co, które Eni pokazywała, właśnie pokazała mi na, wysłała mi zdjęcia. No i tak przeglądałam te stemple i właśnie znalazłam ten zestaw i bardzo mi się podoba.
Zobaczcie, to są takie kredeczki, jest szkolny autobus, jest takie jabłuszko, jest misiu. To jest taka kartka, wiecie, bardzo w takich żywych kolorach, bo chciałam, żeby taka była. Są takie promienie słońca, zaraz Wam właśnie powiem, co tutaj użyłam. W sumie ona miała troszeczkę inaczej wyglądać i wygląda tak, jak wygląda, bo powiem Wam też tajemnicę, która tutaj się dzieje na tej kartce. A mianowicie ten napis miał być na środku. Ten napis dziękuję, tutaj na tym niebie, ale strasznie mi się tutaj ubrudziło tutaj to, to słoneczko i no musiałam to zakryć, więc po prostu dlatego musiałam dać tutaj ten napis dziękuję u góry. Tych chmurek w ogóle miało nie być, ale pokazałam synowi mojemu i bardzo mu się spodobała ta kartka, tylko mówi: mamo, coś tutaj tak pusto jest. No więc tak myślałam, Boże, może motylki jakieś dam, może, może coś, nie wiem. No ale przypomniałam sobie, że mam chmurki, wykrojnik taki chmurkowy, więc te chmurki tutaj dałam. No i jak widzicie, częściowo jest tutaj użyta maska, są wykrojniki, ale też jest dużo, sporo kolorowania markerami alkoholowymi. To moje kolorowanie no nie jest jakieś takie, wiecie, mega profesjonalne, bo ja nie jestem żadnym specjalistą od kolorowania, ale kolorowało mi się super i właśnie w takich żywych kolorach dawno nie kolorowałam. Zaraz Wam powiem, co użyłam do tej kartki. Przede wszystkim może zaczniemy od wykrojni-, od stempli. Od stempli, tak. Zaczniemy od stempli, bo to w sumie taki najważniejszy element. I stemple. To są stemple, słuchajcie, z... Ja tutaj sobie swego czasu wyciągałam z opakowań oryginalnych, z firmy Neat and Tangled. To jest taka amerykańska chyba w sumie firma. I ten zestaw się nazywa Schoolhouse. Ja już mam kilka lat ten zestaw, ale on jest taki bardzo wdzięczny, bardzo fajny. Może taki właśnie dla młodszych dzieci. Jeszcze tak stwierdziłam, że na trzecią klasę no to jeszcze jest ok, bo myślę, że już w starszych klasach to już nie bardzo przejdzie. Jakiś misiu tutaj, jakiś lisek. No ale jeszcze stwierdziłam, że na trzecią klasę to będzie fajnie to wyglądało. Jest właśnie taka fajna kredka. Są takie dwie myszki i one mają rączki tak do góry, łapki. I one właśnie mogą nieść albo taki, to jabłko, albo mogą nieść tą kredkę, bo one patrzą jakby, są odwrócone do siebie, jak się następuje i mogą właśnie nieść tutaj jakieś te przedmioty właśnie, albo jabłko, albo, albo tą kredkę, albo tutaj jest jeszcze taki z atramentem taki pojemnik. No i jest ten autobusik też, wiadomo, bardzo fajny i tutaj jest też, no po angielsku jakieś napisy, you are an A plus kind of teacher na przykład można napisać, albo kind of friend, czyli to może być dla nauczyciela albo dla przyjaciela. No i do tego też miałam, mam wykrojniki, więc bardzo fajnie to mogłam sobie wyciąć. Było troszeczkę mniej z tym roboty, bo nie musiałam tego właśnie ręcznie wycinać. I tak, tutaj zaraz Wam powiem też o mazakach, jakie używałam, jakie kolory, ale powiem jeszcze, że tutaj to tło to jest maska z Studio, ze Studio Light.
Z kolekcji Sweet Stories i to jest, się nazywa ta maska Sunray, czyli promienie słoneczne. Bardzo, bardzo fajna maska. W sumie to pierwszy raz ją użyłam. No, miałam taki właśnie pomysł na tą kartkę, żeby to był taki właśnie spacer w takich promieniach słońca, więc myślę, że to fajnie wyszło. Kolorowałam tą, te promienie dwoma kolorami w sumie. Ten żółty jaśniejszy tutaj na dole to jest Distress Ink Mustard Seed. I tutaj u góry widzicie tak mniej więcej dotąd, nie wiem, czy to kamera tak uchwyci, no jest taki troszeczkę bardziej pomarańczowy. To jest też ink Dried Marigold. Także te dwa kolory użyłam do tych promieni słonecznych. Także to jest to. Napis dziękuję, to on jest z takiego zestawu z Agaterii. On jest taki na, na wszystkie okazje właściwie, takie wszystko w jednym. Bardzo fajny zestaw takich fajnych napisów, bo faktycznie jest i na ślub, i na powitanie małego dzidziusia, imieninowy, urodzinowy, po prostu spełnienia marzeń, wesołych świąt, wszystkiego najlepszego, fajne. Dziękuję i gratulacje, więc naprawdę na każdą okazję. Bardzo często też używam te, te stempelki. Jak widać, najbardziej chyba wesołych świąt używałam i spełnienia marzeń. Ale bardzo fajne, z Agaterii. Więc tutaj jest dziękuję i to jest chyba jedyne dziękuję, które mam po prostu w języku polskim. Mam sporo takich thank you i jeszcze z jakimś tam tekstem, takich rozwiniętych bardziej, ale stwierdziłam, że dla pani, tym bardziej, że pani wychowawczyni jest nauczycielką języka polskiego, no więc głupio by mi było trochę dawać jej w języku angielskim, więc no dobrze, że znalazłam chociaż ten napis dziękuję, więc fajnie. E, Tutaj ten płotek, widzicie, to jest taki płotek z takimi tutaj mini serduszkami. To jest taki stosunkowo niedawny mój zakup z Crafters Pretty Picket Fence. To jest z kolekcji tej Garden, Garden coś tam, Garden Collection, coś takiego. I to taki płotek właśnie jest fajny. I też z, tej, z tego zestawu wzięłam wykrojnik trawki, bo tutaj jest taka, widzicie, takie trzy warstwy trawek są zrobione. No i tutaj właśnie jest ten płotek i jest taka trawka też. I jeszcze jest taka linia drzew, no ale już tych drzew nie używałam, tylko um, użyłam sobie właśnie trawkę i ten płotek. Tak teraz się zastanawiam, bo mogłam zrobić ten płotek też na piankach trzy D. To by tak jeszcze może fajniej to wyglądało, ale już też w sumie nie chciałam, żeby to było takie bardzo wypukłe, bo chciałam mimo wszystko, żeby to się do koperty zmieściło, takiej płaskiej. A tutaj jak widzicie te kredki i te wszystkie elementy, one są też na podwyższeniu. I autobus i jabłko jest na takim podwójnym podwyższeniu, bo to jest wszystko jeszcze takie jeszcze bardziej trójwymiarowe, więc no już tak zostawiłam, więc może by to lepiej wyglądało, jakby był taki też trzy D, ale już dobrze, już niech będzie. No i D J-ku na zdrowie.
I teraz tak, chmurki, no to chmurki nawet nie wiem skąd mam, to są takie zwykłe chmureczki, takie, nie pamiętam, pewnie z AliExpress gdzieś tam jakiś zestaw miałam, jakieś słoneczko, chmurka, coś tam takiego, więc te chmurki sobie tutaj użyłam właśnie na tym niebie, e, tak. E, I teraz co? Mm, tutaj, jeżeli chodzi o stemplowanie właśnie tych stempelków i kolorowanie, to ponieważ to są mazaki, słuchajcie, alkoholowe, to oczywiście użyłam papier do właśnie markerów alkoholowych. Nie mam go teraz przy sobie, ale już też pokazywałam Wam kiedyś ten papier. On jest taki bardzo, bardzo gładziutki, bardzo fajnie się sprawdza, bardzo ładnie się to blenduje. A y, całość kolorowania wykonałam dwoma rodzajami mazaków, y, tymi y, Tri-Blend ze Spectrum Noir, które uwielbiam, y, i moimi też drugimi ulubionymi y, markerami Ohuhu. Y, tutaj naprawdę wiele kolorów, bo jak widzicie, te kolory są takie dosyć żywe, są takie mm, turkusy, powiedzmy, są, tutaj jeszcze taki turkus mam, są zielenie, tutaj do tej kredki jednej jest tutaj taki mocny zestaw takich fajnych czerwieni, które użyłam też na, na kredkę i na, na jabłko. W sumie tutaj chyba z, też z tego Tri-Blend użyłam ten najciemniejszą, tą najciemniejszą czerwień, żeby tutaj zrobić to takie mocne cieniowanie na tym jabłuszku, żeby ono było takie bardzo mocno przyciemnione tutaj właśnie z jednej strony. E, tutaj użyłam jeszcze sobie, widzicie, szary do tych kółeczek tutaj na tym autobusie. No i e, tutaj jest e, taki żółty, yellow, gold yellow blend. To jest, są pokolorowane gumki te takie do mazania na tych kredkach tutaj. E, I brąz. E, to do misia e, jest kolor gold brown blend. Także mnóstwo, mnóstwo tutaj kolorów mazaczków. I powiem Wam, że wczoraj tak sobie siedziałam wieczorem, właśnie to kolorowałam i super mi się to kolorowało. Muszę naprawdę zacząć więcej kolorować stempli, bo tak fajnie spędziłam czas przy tym kolorowaniu. Nie wiem, wiecie, jak ono mi wyszło. Dajcie znać, co myślicie. Ale wydaje mi się, że misiu fajnie wyszedł. Jest taki troszkę pocieniowany. Kredki też starałam się troszkę pocieniować. Jabłuszko bardzo mi się podoba. Jest takie fajne, żywe. No więc ja jestem bardzo zadowolona z tej kartki. Mam nadzieję, że naszej pani się spodoba. Mamy też oczywiście bombonierkę, mamy jeszcze taką paczkę pysznych takich angielskich herbat. No i takie będzie nasze podziękowanie. No jeżeli chodzi o tą panią, to ta pani jest, była z nimi tylko przez rok. Niestety Poprzednia pani już odeszła na emeryturę, więc jakby ten ostatni rok nauczania początkowego mieli właśnie z tą inną panią, więc no też może nie są aż tak przywiązane te dzieci do, do tej pani, no my jako rodzice też nie aż tak bardzo, ale pani bardzo miła, bardzo się starała, tym bardziej, że mm, mój syn kontynuował już drugi rok z rzędu właśnie dodatkowe lekcje z języka polskiego, no bo my wróciliśmy z zagranicy, więc po wielu latach, więc on jakby też tam się urodził i tam chodził do szkoły, więc po prostu przysługiwało mu takie indywidualne lekcje języka polskiego. Także właśnie ta pani z nim prowadziła te lekcje, więc tym bardziej chciałam jej to, też za to podziękować, bo e, wiadomo, to na pewno mu dużo dało. I e, no i tak, i za to jesteśmy wdzięczni i właśnie będziemy naszej pani dziękować za to. Także tyle na dzisiaj, słuchajcie, jedna kartka taka y, radosna, wesoła. Mam nadzieję, że jeszcze komuś jakąś inspirację podrzuci, a jeżeli nie na zakończenie roku szkolnego, to też na Dzień Nauczyciela, który będzie chyba we wrześniu jest Dzień Nauczyciela, tak mi się coś wydaje, albo w październiku, nie wiem nawet. No ale myślę, że może gdzieś tam, jak w internecie będzie krążył ten filmik, to gdzieś tam komuś się przyda i mam nadzieję, że kogoś zainspiruje. A ja z pewnością będę teraz sobie coś, coś wymyślę, jakieś kartki właśnie z kolorowaniem. Powiedz, napiszcie mi, czy chcecie takie filmiki z kolorowaniem właśnie mazakami alkoholowymi, bo ostatnio było sporo kolorowania i zabawy z akwarelami, a teraz ja mam ochotę pokolorować właśnie mazaczkami alkoholowymi. Dajcie znać, czy chcecie takie filmiki, czy kolorujecie też sami. Wiem, że niewiele osób koloruje, tak z tego co się orientuję i też tak na YouTubie jak oglądam filmy, to nie ma zbyt wielu filmów z kartkami właśnie z pracami, które są kolorowane ręcznie. Raczej wiem, że używacie w większości takie wycinanki różne. Pojawiły się teraz fajne też takie kolekcje szkolne, też bardzo ładne w takich fajnych też kolorkach, ale ja nie mam takich kolekcji, a miałam ten zestaw, więc pobawiłam się kolorowaniem. Dobrze, już nie gadam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze opinie na temat tej karteczki. I oczywiście zapraszam Was do następnych filmików. Tak, i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia, pa pa!